Cześć, witam Was na kanale Duszne Opowieści. Jeżeli poszukujecie historii o duchach, które wyskakują z szafy lub o innych prześcieradłach, to nie, jest to zdecydowanie inne miejsce. Skupimy się tutaj na duchach, na polskich duchach, które występują na naszych ziemiach od wieków. Na początku z całą pewnością największy nacisk położymy na zamki, aczkolwiek z biegiem czasu zobaczycie, że pojawiają się one również w wielu innych miejscach. Przed Wami trzeci i zarazem ostatni materiał dotyczący zamku w Odrzykoniu. Jeżeli jeszcze nie słuchaliście poprzednich, to serdecznie zachęcam. Skupimy się tutaj na zdecydowanie poważniejszych tonach niż na tych, o których mogliście posłuchać poprzednio. Będzie krwawo, a czasem makabrycznie. Do tego stopnia, że warto na samym początku powiedzieć, że żadne zwierzę nie ucierpiało podczas tworzenia tego materiału. Przejdźmy jednak już do rzeczy. Jak zapewne część z Was już wie, zamek w Odrzykoniu leży nieopodal Krosna. Jak głosi legenda, przed wieloma wiekami mieszkańcy tego miasta słynęli z tego, że są ludem pobożnym, pracowitym, a jednocześnie pokojowym. Dbając o siebie nawzajem, żyli w dostatku i harmonii. Ich idyllę zmąciło jednak pojawienie się pewnego łotra, fatalnego zbója, który podróżował na ogromnym, czarnym ogierze. Po okolicznych ziemiach krążyły plotki, że była to bestia wyrwana z samego piekła. Uważano tak, bowiem zwierzę to posiadało oczy świecące w ciemności, ślinę zdolną wypalić ludzką skórę, a także kopyta, którymi można było tratować mury. Człowiek, który go dosiadał, był niezwyciężony. Siłą zdobywał kolejne wioski i grabił miasta. Nic zatem dziwnego, że na gościńcach panował strach, a ludność bojąca się jego gniewu poddawała się mu. Był to łotr, który nie znał umiaru. Jego skarby rosły niemalże w postępie geometrycznym, więc zapragnął zbudować zamek. Właśnie dlatego zebrał okolicznych mężczyzn i zmusił do niewolniczej pracy. Jak głoszą podania, kazał im wtaczać na wzgórze Kamieniec ogromne głazy, które miały stanowić podwalinę do nowego zamku. Każde ociąganie się, każde nawet najmniejsze nieposłuszeństwo karał na miejscu śmiercią.
Po wielu tygodniach morderczej pracy, przy której zmarło wielu budowniczych, Łotr miał gotową twierdzę. Czy starczyło mu to? Czy razem ze swoimi kosztownościami osiadł na laurach i cieszył się życiem w dostatku? Oczywiście, że nie. Jego plany były zdecydowanie szersze. Siedząc pewnego dnia przy dzbanie wina, naszedł go iście szatański pomysł. Postanowił uderzyć na pobożne Krosno i zrabować jego wszelkie dobra. Chociaż jeszcze nie wyruszył na wyprawę, to już cieszył się z wygranej, krzycząc przy tym o dobrach, które niebawem przytuli. Przed wyruszeniem w wyprawę musiał jednak zebrać, nie, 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 nie drużynę, bo działał w pojedynkę, lecz dostatecznie dużo siły, zatem po tym, gdy się już doszczętnie upił, poszedł spać. Wiadomym jest, że na tak dużym zamku nie mieszkał w pojedynkę. Wypełniony był wszelkiego rodzaju sługami, którzy oczywiście byli trzymani w nim pod groźbą miecza. Gdy przerażający jegomość spał, pewien odważny mężczyzna wchodzący w skład służby pod osłoną nocy wykradł się z zamku i popędził do Krosna, aby uprzedzić ich o nadchodzącym ataku. Gdy mieszkańcy miasta o tym usłyszeli, pobladli. Chociaż było ich wielu, to wiedzieli, że nie mają najmniejszych szans z łotrem na czarnym koniu. Obmyślili zatem chytry plan. Kobietom i dzieciom nakazano schować się albo w górach, albo w oddalonych wioskach. Mężczyźni natomiast przez całą noc kłuli sieci z ołowiu, a następnie jedna za drugą nosili na przeprawę przez Wisłok. Tam też ostatecznie się ukryli i czekali na dogodną chwilę do ataku. Oczekiwali wiele godzin. Minął dzień i zaczęło się ściemniać. Dopiero wówczas usłyszeli w oddali przeraźliwe rżenie konia. Spojrzeli wówczas po sobie, dając jednocześnie znak, że niebawem przyjdzie godzina próby. Odgłos kopyt narastał. Gdy usłyszeli, że pod kopytami konia pojawiła się woda, dali znak tym, którzy byli wówczas na drzewach, żeby zrzucili na jeźdźca i jego ogiera wspomniane sieci. Łotr wyjął szybko miecz, lecz nie był w stanie przeciąć ołowianych sieci. Podobnie koń, który potężnymi kopytami w nie walił, lecz bez skutku. Z każdą chwilą z krzaków wybiegali nowi mężczyźni, którzy zarzucali na swą dziką zwierzynę kolejne ołowiane sieci.
Jeździec na bestii jednak się nie poddawał. Walka trwała całą noc. Gdy słońce zaczęło wychodzić, zarówno napastnik, jak i jego bestia podupadli na siłach. Jeździec wówczas osunął się do rzeki, gdzie pochłonęły jego życie rwące fale. Przy życiu ostał się jednak jeszcze koń, który ani myślał, widząc co stało się z jego panem, by dawać za wygraną. Mieszkańcy Krosna wówczas jeszcze mocniej zaciągnęli na nim swe sieci, nie dając mu wyboru. Musiał postępować tak, jak mu rozkazano. Umęczoną bestię wyprowadzono najpierw z wody, a następnie powoli zaprowadzono w kierunku zamku. Po drodze mijano chłopów, którzy z rana szli na pole. Widząc, co się wydarzyło, chętnie wymieniali się z umęczonymi całą nocną walką mężczyznami i wspólnie szli dokonać aktu zemsty. Uwaga, teraz już będą opisy ewidentnie nie dla dzieci. Gdy krwiożerczą bestię doprowadzono na zamek, poczęto żywcem zdzierać z niej skórę, mszcząc się tym samym za wszelką krzywdę, którą wspomniany piekielny ogier wyrządził razem ze swym panem Łotrem. W ruch poszły sztylety, miecze i siekiery. Krew pokrywała okoliczne mury zamku, a ryk piekielnego rumaka roznosił się po okolicznych wzniesieniach. Było to tak dramatyczne wydarzenie, tak krwawa egzekucja, że wielu mężczyzn aż uciekło w popłochu. Zwłaszcza, że na ich dłoniach, na które padały krople krwi, pojawiały się rany od oparzeń. Gdy bestia konała, przywleczono ciało złego jeźdźca i powieszono na murach. Chwilę potem dokonał się ostateczny akt zemsty. Czarny ogier wyzionął ducha. Od tego momentu, według podań, zamek jest nazywany Odrzykoniem, ponieważ to właśnie na nim obdarto ze skóry piekielnego konia. Długo jeszcze po tym okrutnym wydarzeniu widywano kościanego, bo tylko tyle z niego zostało, konia na murach zamku. Widmo rozpływało się dopiero wtedy, gdy nad nim zaczęły krążyć ptaki pragnące posilić się jego mięsem. Co ciekawe, istnieje jeszcze alternatywna wersja tej historii, która została spisana przez księdza Władysława Sarnę.
Mówi ona o tym, że pewien woźnica transportował wóz pełen towarów na zamek. Zatrzymał się jednak w pewnej wsi, aby napoić konia. Wody nie było jednak ani w pobliskiej gospodzie, ani w okolicznej studni. Chcąc ratować cenne zwierzę, postanowił dać mu wódki. Zadowolony z siebie mężczyzna wrócił do karczmy, aby odpocząć, a koń padł nieprzytomny na ziemię. Po pewnym czasie woźnica znowu do niego wyszedł i zobaczył, co się stało. Sytuację zinterpretował jednak tak, że koń umarł, no i cóż, trzeba było sobie jakoś radzić. Zaczął zatem zrywać z niego uprząż, a następnie skórę, która była cennym surowcem w tamtym czasie. Pijane zwierzę wówczas się obudziło, podskoczyło i pobiegło w stronę Korczyna, gubiąc po drodze całe wnętrzności. Od tego momentu wspomniana gospoda, chociaż niektórzy mówią, że karczma, zaczęła nazywać się Wytrząski, a wieś, do której dobiegł koń, Odrzykoniem. Ile prawdy w tych legendach, to już zostawiam wam. Z całą pewnością można powiedzieć, że nie należą one do najłagodniejszych, które się pojawiły na tym kanale. Jeżeli wciąż macie na tyle dużo siły, aby poznać kolejne legendy z tego zamku, zapraszam do słuchania. Teraz będzie troszeczkę lżej, a może nawet dużo bardziej. Co by nie powiedzieć o odrzykońskim zamku, to że słynie od wieków z wielu bogactw. Właśnie tego tematu tyczy się jedna z króciutkich legend dotycząca Złotego Łańcucha. Podobno twierdza ta była kiedyś w posiadaniu kasztelana, który nie tylko był człowiekiem wpływowym i bogatym, lecz przede wszystkim próżnym. Jeżeli poznaliście już wcześniejsze filmy, to zapewne już kojarzycie, że jest to bardzo popularna cecha, jeżeli chodzi o ludzi wpływowych z dawnych czasów. Wspomniany pan na zamku w Odrzykoniu wpadł pewnego razu na interesujący pomysł. Kazał zebrać okolicznych rzemieślników, aby wykuli dla niego łańcuch. Łańcuch ze szczerego złota, którym kazał następnie opleść zamkowe wzgórze. Miało to być pewnego rodzaju świadectwo, rzecz jasna jego niezwykłego bogactwa. Z daleka miało błyszczeć w słońcu, dając jednocześnie znać, jak bardzo zamożny jest ten kasztelan. Złoto jednak nie było w stanie zapewnić mu nieśmiertelności. To też, gdy przyszła na niego pora, a on sam znajdował się na łożu śmierci, był wypytywany przez swoje sługi, co mają począć z tym pięknym łańcuchem otaczającym cały zamek.
Liczyli pewnie po cichu, że chociaż tuż przed śmiercią okaże on łaskę i pozwoli się nim podzielić. Nie, kompletnie. Stwierdził, że po jego śmierci, ciekawe jak chciał to zweryfikować, ale okej, ta nietuzinkowa ozdoba ma spocząć w najgłębszej studni na zamku. Jak nakazał kasztelan, tak poddani zrobili. Chociaż od tamtego momentu minęło wiele lat i równie wielu śmiałków starało się go odszukać, to ci, którzy byli blisko odnalezienia tego potężnego skarbu, przepadali bez wieści, a lokalizacja kosztowności wciąż pozostaje zagadką. Wspomniana legenda, podobnie jak i ta poprzednia, także ma inną wersję. Według niej kasztelan miał zdobyć wspomniany złoty łańcuch, gdyż uwolnił z niego diabła, który był nim spętany. No ale do tego może jeszcze kiedyś wrócimy. Póki co przejdźmy jednak dalej. Jak zamki, to i oblężenia. Nie inaczej było również i z twierdzą Kamieniec, która to była oblegana podczas potopu szwedzkiego. Według podania, które za moment przytoczymy, na warownię Firlejów, o których już wielokrotnie mówiliśmy, najechał nie kto inny jak książę Jerzy II Rakoczy, który to ze wspomnianymi Szwedami posiadał pakt. Jego hufce próbowały przejąć zamek, lecz obrońcy mieli zdecydowanie inne plany. Z każdym kolejnym atakiem szeregi najeźdźców topniały. To jest jedna strona. Z drugiej natomiast, o czym oni nie wiedzieli, załoga twierdzy zaczęła głodować. Wtedy to z murów na znak pewnego symbolu, poniekąd protestu, zaczęto w stronę najeźdźców rzucać jedzeniem, a raczej jego resztkami. Miało to im pokazać, że obrońcy twierdzy za nic mają oblężenie, a jedzenia mają pod dostatkiem. Rakoczy był pod dużym wrażeniem tej psychologicznej sztuczki, jednak ani myślał, aby odstąpić od oblegania murów zamku. Wiedział bowiem, że nawet największe zapasy w końcu muszą się skończyć. Przyszedł moment kryzysu. Obrońcy stwierdzili, że bronić dłużej się nie mogą. Jak to w tego typu legendach, wykorzystali zatem tunel, który podobnież prowadził aż do Krosna. Wzięli zatem co unieśli i pod nosem przeciwnika oddalili się z twierdzy.
Jerzy zatem, można rzec, doczekał upadku Kamieńca, jednak nie wziął ani jeńców, ani ich bogactw. Ta legenda jest o tyleż ciekawa, iż łączy w sobie dwa ciekawe motywy. Z jednej strony psychologicznej sztuczki, mającej na celu pokazać, że obrońcy mają w bród jedzenia, z drugiej natomiast przytoczono tunele. Element charakterystyczny dotyczący podań o różnorodnych zamkach. To jednak nie jedyny tajemniczy element tej posiadłości. Gdy zamek był już w ruinie, a jego właściciele od dawna mieli inne plany na życie niż remontowanie starych posiadłości, w pewną niedzielę palmową udała się do niego pewna uboga kobieta razem z dzieckiem. Chciała ona bowiem pokazać mu wszechstronne niegdyś mury, które lata temu nie schodziły z ust wielu ludzi. Krążąc po podziemiach, nagle do ich uszu doszedł dźwięk dzwonów z Korczyna. W tym momencie otworzyły się przed nimi ogromne drzwi. Za wrotami ukazał się natomiast dębowy stół, na którym znajdowało się okazałe, rumiane jabłuszko. Chłopiec, będący wówczas zapewne niezwykle głodnym, od razu pobiegł w tamtym kierunku, a drzwi się za nim zatrzasnęły. Przerażona kobieta próbowała je otworzyć, krzyczała w niebogłosy, aby ktoś jej pomógł, lecz drzwi pozostawały zamknięte. Nie mając już pomysłu na nic innego, pobiegła do pobliskiego kościoła. Tam też spotkała starego księdza, któremu wszystko opowiedziała. On to, najwyraźniej nie pierwszy raz spotykając się z taką sytuacją, powiedział jej, że wspomniane wrota otwierają się tylko raz w roku, właśnie w niedzielę palmową. W inny sposób nie można ich bowiem otworzyć. Zalecił zatem kobiecie, aby wróciła w to miejsce dokładnie za rok, właśnie w niedzielę palmową, a wówczas z całą pewnością ponownie zobaczy syna. Matka była załamana. Nie do końca wierząc w rady księdza, raz po raz wracała do zamku. Prosiła przy tym znajomych, aby jej towarzyszyli i jednocześnie pomagali, jednak ani żadne łomy, ani kilofy, które zabierali w to miejsce ze sobą, nie potrafiły tych drzwi otworzyć. Mijały tygodnie, mijały miesiące, kobieta postanowiła poczekać. W końcu nastał długo wyczekiwany dzień. Od dłuższego czasu kobieta już nie mogła spać. Z utęsknieniem wyczekiwała tego dnia, gdy jeszcze raz będzie mogła zobaczyć syna.
Gdy tylko pojawiły się pierwsze promienie wschodzącego słońca, pobiegła ile się w nogach i pogrążyła się w lochach zamku. Szybko odnalazła potężne drzwi, które były dla niej zmorą, i usiadła naprzeciw nich. Czas mijał nieubłaganie, a one wciąż pozostawały zamknięte. Wnet z oddali do jej uszu, całkiem jak rok wcześniej, dotarły dźwięki dzwonów. W tym momencie drzwi samoczynnie się otworzyły, a ku zdziwieniu matki wybiegł z nich chłopiec, cały i zdrowy. Czym prędzej postanowili opuścić to miejsce i wrócić do domu, przyrzekając sobie tym samym, że nigdy więcej nie postawią nogi w tej twierdzy. Jak już zauważyliście, legendy często wiążą się z postaciami, które wielkimi literami zapisały się w dziejach historii. Kolejna opowieść nie będzie się tutaj pod tym względem niczym różniła. Zacznijmy jednak od faktów. W 1796 roku potężny huragan zerwał dach zamku górnego. Informacja dość standardowa, chociaż posiadająca pewną dozę tragizmu. W czym jednak tkwi szkopuł? Otóż w tym samym roku Katarzyna II Wielka pożegnała się z naszym światem. Słuchacz, który chociaż odrobinę kojarzy zarys historii Polski i Europy Środkowo-Wschodniej, może zadać pytanie, ale jaki ma to związek z naszym zamkiem w Odrzykoniu? Odpowiedź jest, no nie, tym razem nie jest prosta. Aczkolwiek postaram się wam to wytłuścić tak prosto, jak to tylko możliwe. Od wieków mówi się, że ludzie władzy, zwłaszcza ci, którzy okazywali się despotami, podpisywali pakty z siłami zła. Piękna bajka, żeby wytłumaczyć to, że część ludzi jest po prostu do szpiku zła. Caryca, o której tutaj mówimy, konkretniej władczyni Wielkiej Rosji, taki pakt również miała zawrzeć. Kobieta, która słynęła z tego, że była, można rzec nawet dosłownie, zaborcza i przy tym niezwykle okrutna, znana była w wielu zakątkach świata. O tym, ile razy przez jej rozkazy płynęła ludzka krew, w tym i polska, mógłbym nagrać cały godzinny albo i dłuższy odcinek, ale to nie miejsce na to. Książki i internet jest do waszej dyspozycji. Śmiało. Według tego bądź co bądź dość żartobliwego podania, gdy Katarzyna w końcu odeszła z tego świata, mieli upomnieć się o nią, a jakże, wysłannicy diabła. Podobnież jej plugawą duszę, czarną jak smoła, mieli zanieść wprost do piekła.
Ona jednak, jak i za życia, tak i po śmierci, chciała postawić na swoim i pokrzyżować ich plany. Jedyne, co mogła zrobić, to szamotać się. Próbując się uwolnić, szamotała się nogami, aczkolwiek zbyt wiele efektów to nie przyniosło. Rzucając się w powietrzu to w lewo, to w prawo, bijąc rękami i kopiąc nogami w co tylko można było. Tak jest. Według legendy miała zrzucić dach zamku w Odrzykoniu. Mało prawdopodobne? A jakże? To tylko legenda. Zostawmy jednak Katarzynę, niech siedzi wciąż w tym kotle ze smołą, który został dla niej zarezerwowany, i przejdźmy do już ostatniej historii związanej z zamkiem Kamieniec w Odrzykoniu. W nocy z 8 na 9 maja 1915 roku na okolicznych wzgórzach doszło do bitwy pomiędzy wojskami rosyjskimi i austriackimi. Ta potyczka, zaliczająca się rzecz jasna do I wojny światowej, była niezwykle krwawa. Zakończyła się ona wygraną naszego południowego zaborcy, czego skutkiem były duże straty po stronie rosyjskiej. Wspomnianych rosyjskich żołnierzy pochowano, no już wiecie gdzie? Na zamkowym dziedzińcu. Źródła są tutaj niejednoznaczne. Według jednych to Rosjanie pochowali swoich, według drugich to Austriacy zachowali się honorowo i to zrobili. Fakt faktem, w naszej historii nie jest to istotne. Warto jednak dodać, że te same szczątki zostały przyniesione już po wojnie na cmentarz. Według legendy nie przeszkadza to jednak zjawom, które wciąż pojawiają się na zamkowych murach i szykują się do walki z Austriakami. Według okolicznych mieszkańców mają się one pojawiać tuż po zachodzie słońca i w zwartym szyku czekać na ruchy nieprzyjaciela. Im bliżej rana, tym częściej rozpamiętują oni swoje życie i śmierć. Gdy świta, zmory ponownie kierują się w stronę dawnych mogił i udają się na odpoczynek, by wieczorem znowuż powrócić w to samo miejsce i na nowo przeżywać swoją katorgę. To już definitywny koniec historii z Odrzykonia, z zamku Kamieniec i okolic. Mam nadzieję, że ta poniekąd trylogia podcastów na temat tego miejsca była dla Was interesująca. Tak czy owak, z mojej strony to będzie na tyle i w następnym odcinku zmieniamy definitywnie wektor na inny zamek. Do usłyszenia. Cześć!